Hej, witajcie, ja jestem BadDad. To jest drugi odcinek na temat profilu Steam i dzisiaj zajmiemy się tłami. Zanim oczywiście przejdziemy, też zapraszam Was na mojego Discorda, którego macie w opisie. Jest to Discord całkowicie oddzielny od kanału, to nie jest Discord poświęcony kanałowi i głównie jest przeznaczony dla memów oraz gierek, więc zapraszam serdecznie na niego. A więc tak. Dzisiaj zajmiemy się tłami na Steam. To jest jeden z ważniejszych elementów, ponieważ jest dosyć duży. Przejdźmy do mojego profilu. Jest dosyć duży jak na nasz profil i bardzo mocno rzuca się w oczy, jak tylko wejdziecie na niego. W sensie, jak ktoś wejdzie na wasz profil. Jednocześnie tło jest taką jakby podstawą, od której powinniśmy się odpychać, umieszczając różne gabloty, osiągnięcia, odznaki oraz prace graficzne i inne rzeczy. Więc warto o tym pamiętać. I dzisiaj zajmiemy się tym, że pokażę Wam, jak ja szukam tła, jak wybieram, w jaki sposób wybieram tła oraz opowiem Wam o paru innych ciekawych rzeczach na temat właśnie wybierania tła. Zacznijmy od tego, czyli od podstaw, jak zdobyć tło. Jak w poprzednim odcinku mówiłem, wytwarzając poziom na Steamie dostajecie różne pierdoły i jednymi z tych pierdół, tak, podczas wytwarzania odznaki, to są właśnie tła. Dostajecie emotki, tła i naklejki, jakieś inne rzeczy, tak. Jedną z nich właśnie jest tło, które nas najbardziej ciekawi. Próbując wybić konkretne tło, w sensie wybierając odznakę i próbując zdobyć konkretne tło, to będzie bardzo trudne dla Was, żeby go zdobyć. Dlatego łatwiejszą rzeczą jest oczywiście rynek Steama. Jak wyjdziemy tutaj społeczność, rynek, to wejdziemy na rynek i będziemy wtedy w stanie kupić jakieś konkretne tło, które nas ciekawi. Tła nie są drogie, to tam zazwyczaj są jakieś grosze, mimo iż są właśnie tła, które są dosyć drogie, które kosztują tam po $5, $6, tak? I dosyć sporo kosztują, więc musimy uważać, wybierając je, chyba że rzeczywiście chcemy zdobyć takie właśnie droższe tło. A więc przejdźmy tak. Przejdźmy do strony Background Gallery. To jest stronka steam.tools. Tak, jak wejdziecie na nią, to wybieramy tła i pokazuje nam praktycznie wszystkie tła, które znajdują się na Steamie. Tutaj mamy różne możliwości wyszukiwania tła, ale najciekawsze to jest oczywiście, tutaj możecie wpisać jakiś kolor, przykładowo green.
Tak, green. No i wyświetli nam tła z zielonymi elementami. Więc no, bardzo ciekawe narzędzie, ale właśnie wyświetlam wszystkie, więc trzeba będzie przebrnąć przez to, szukając jakieś odpowiednie tło. Natomiast lepszym jest po prostu wpisanie w Google'a, tak, przykładowo Steam Green Backgrounds, tak. I są różne jakby stronki poświęcone, stronki ze Steam poświęcone takim kolekcjom teł, które ktoś wybiera. Tak więc jesteście w stanie sobie znaleźć praktycznie na każdy kolor, właśnie przeglądając tak kolekcję lub przez właśnie stronkę Steam Tools. Dobra, jak już wybierzemy jakiś konkretny motyw, jaki chcemy, tak, czy to anime, czy to właśnie jakiś konkretny kolor, czy to filmy, muzyka, obojętnie co, tak, jak już będziecie mieli, no to trzeba wybrać odpowiednie tło. Co mam na myśli, mówiąc odpowiednie tło? No to, że bardzo często jak wyświetlają nam jakieś tło, to ludzie zapominają to, że po środku waszego profilu jest wielki, olbrzymi pasek, który jest samym waszym profilem, tak? Więc to tło będzie bardzo mocno ucięte. Przykładowo, mamy tutaj bardzo ładne tło, tak? No, pięknie, ładnie, chciałbym go mieć. Lecz problem jest w tym, że tutaj po środku będzie wielki, potężny pasek, tak? Który będzie tą planetę nam zamykać i nikt jej nie zobaczy. Więc to nie jest odpowiednie tło, które można było dać na profil, chyba że to, co chcemy, to nie jest właśnie ta planeta, tylko ten właśnie gradient zielony. Wtedy tak, wtedy jak najbardziej. Natomiast jeżeli nam musimy uważać, żeby właśnie tych środkowych elementów nie było, przykładowo tutaj, tak, ten środkowy element będzie wycięty i tego nikt nie zobaczy. Więc dobierajcie tło tak, żeby środek był albo pusty, albo nie było tam elementów, które na przykład chcecie. Na przykład to tło. Ono środek ma pusty, ma po bokach tylko elementy i tyle. Tak? Więc jak najbardziej wpasowuje się w koncepcję naszego tła. Co nadto są niektóre tła, które mają specjalne miejsca wycięte, pokazujące, gdzie jest profil. Tak, oni dodają takie paski i te paski również będą tutaj widoczne. O, nie to, pardon. Również będą tutaj widoczne, tak? Więc dodają jeszcze taki fajniejszy element dla waszego profilu. Jak już mamy wybrane odpowiednie tło i odpowiedni kolor, no to możemy sprawdzić, jak będzie wyglądać, tak? Jak już mamy go zakupionego, wchodzimy w edytowanie profilu, tło profilu i wybieramy jakieś tam konkretne tło, jakie my chcemy, tak? Żeby zobaczyć, jak będzie wyglądać. Tak.
Jak już wybraliśmy nasze tło i jesteśmy z niego zadowoleni, tak, no to przejdźmy do przygotowywania innych elementów do tła, tak, czyli najważniejsze, czyli gablota prac graficznych oraz gablota zrzutów ekranu. No to wchodzimy do Google'a i wpisujemy Steam Background Cropper, tak, czyli przycinarka do Steama i wchodzimy na stronkę Steam Design. Tutaj musimy otworzyć nasze tło, jakie chcemy, tak, jakie wybraliśmy. Znajdźmy to tło. Tutaj jest. Sprawdź w pełnym rozmiarze, klikamy, otwiera się nasze tło i kopiujemy link do naszego tła. Umieszczamy go teraz tutaj w Steam Design, klikamy Change Background i będzie widoczne nasze tło i sama stronka po prostu przetnie nam pod awatar, pod tło dla naszej pracy graficznej, więc po prostu po tym klikamy Download Image i pobiera nam się wszystkie te wycięte elementy. Sprawdźmy dokładnie. No tak, jest artwork, artwork right top, artwork middle. Jak otworzymy, no jak widzimy, to jest właśnie to tło. I dobra, to tak właściwie główne informacje o tłach. Tak, w następnym odcinku zajmiemy się już dostosowaniem elementów całego profilu do tła, czyli odznaki, podbieranie kolorów itd., itd. A na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się i pa.